Uno, dos, tres.
Mam problem z Marco Asensio i ten problem chciałbym Wam dzisiaj przedstawić w tym odcinku. Zapraszam Was także do subskrypcji, lajkowania i komentowania tego materiału. Asensio jest najbardziej dzielącym mnie w moich myślach wobec jego osoby zawodnikiem od x czasu. Jego możliwości do przeplatania okropnych spotkań, w których przechodzi całkowicie obok meczu, do kapitalnych strzałów i zdobywania bramek, nieoczywistych oczywiście. Jest to tak samo frustrujące, jak sprawiające satysfakcję. Asensio tyle razy wyglądał w meczu na osobę, która zwalnia nasze kontry, że ciężko to przeliczyć. Bernabeu w meczu z Alaves wygwizdało Asensio, ponieważ ten podał piłkę w sposób fatalny i karygodny do rywala, który wychodził sam na sam z Courtois przy wyniku 0-0. Nie ciężko sobie wyobrazić, jakby ten mecz wyglądał, gdyby Alaves zdobyło bramkę. Cofnęliby się do obrony i znowu murowali nam bramkę do końca spotkania z jeszcze większą intensywnością. Ale kilka sekund później uderzył z lewej nogi, pokonując Pacheco i zdobywając bez wątpienia bramkę kolejki, uciszając potem Bernabeu i motywując Bernabeu do wspierania, a nie buczenia na zawodników. To, że Asensio jest obdarowany talentem do strzelania z dystansu i jako nieliczny stara się uderzać na bramkę poza szesnastką rywala, to zdecydowanie jego plus i z tym nie można dyskutować. No ale, no właśnie, zawsze jest jakieś ale, jeśli chodzi o Marco. Postaram się Wam przedstawić mój punkt widzenia. Oczywiście nie musicie się z nim zgadzać, to jest tylko moja myśl. Czy Marco Asensio to charakter piłkarza, który powinien grać na prawej stronie w Realu Madryt? Daleko mu do tego, ale 7 goli w tym sezonie to odpowiedź, dlaczego Carlo Ancelotti ufa Marco i ciężko go za to obwiniać. Ponieważ z prawoskrzydłowych w zespole on jedyny daje liczby i dopóki będzie to robił, Carlo będzie na niego stawiał i musimy się z tym pogodzić. Mimo wszystko uważam, że Marco Asensio będzie lepszym super rezerwowym niż zawodnikiem podstawowego składu. Dlaczego tak uważam? Na chłodno analizuję to, co robi Marco. 3 gole przeciwko Majorce, to jest 16 miejsce w tabeli. 2 przeciwko Granadzie, 17 miejsce. 1 przeciwko Alaves, 19 miejsce. I 1 przeciwko Atletico Madryt. Tak więc z wyjątkiem Atletico, wszystkie jego bramki były skierowane przeciwko drużynom, które powinniśmy konsekwentnie pokonywać. W pozostałych grach jest niekonsekwentny, leniwy i nie może przyczynić się do ulepszania prawej strony. Super zmiennik? Tak, całkowicie. Grając jako starter 80 minut w każdej grze, nie mogę tego zrozumieć. To są liczby tych strzałów z dystansu. Asensio nie ma bata, że którykolwiek z czołowych drużyn pozwoli mu na uderzenie z dystansu w spotkaniach dużej wagi. A mecze z PSG tylko utwierdził mnie w tym fakcie. Asensio to kucyk jednego triku strzału z dystansu.
Co oferuje Marco Asensio względem defensywy? No właśnie niewiele. Powiem krótko. Nie jesteś Cristiano Ronaldo, żeby nie cofać się do obrony. Asensio ledwo zalicza jeden odbiór w meczu, przy Vinim, który robi to co najmniej dwa razy w spotkaniu. W defensywie jest zbyt wolny, ale nie można zapomnieć, że ma oko do wyprowadzania piłki, dlatego Marco powinien być super rezerwowym lub zawodnikiem, który może grać za napastnikami, ponieważ na prawym skrzydle w obecnych realiach będzie mu bardzo trudno. Na pewno jego miejsce zajmie Mbappé. I Marco, który nie będzie dostawał minut, znów będzie nam znikał. Są dwa scenariusze tego. Albo Asensio podpisze kontrakt z Realem i będzie siedział na ławce, gwarantując nam zmiennika, który potrafi uderzyć z dystansu, ale nadal będzie dawał o wiele mniej niż kiedy na to wskazywano lub odejdzie latem do innego klubu, w którym będzie mógł grać rolę zawodnika pierwszego składu. Waszym zdaniem powinniśmy odpuścić Asensio, który powinien odejść do innego klubu, w którym mógłby brylować, w którym mógłby być zawodnikiem pierwszego składu? Czy może zostawić Asensio, podpisać z nim kolejny kontrakt na 3-4 lata z porządną pensją i utrzymywać na ławce zawodnika, który mimo błysku, który mimo sympatii, ponieważ Marco jest naprawdę fajnym zawodnikiem, dodaje nam troszeczkę przeciętności na tej prawej stronie. Football się zmienił, sam talent i technika ci nie wystarczy. Musisz biegać, musisz odbierać piłkę, musisz cofać się do defensywy, wspierać Carvajala. Dużo, dużo mamy problemów z prawą stroną, a Marco Asensio wygrywa tylko dlatego, że ma liczby. Zastanawiająca sytuacja, dlatego zostawiam także to Wam do przedstawienia swojej opinii na ten temat. Co myślicie o Marco Asensio? Podpisujemy kontrakt i mamy zawodnika na jeszcze 3-4 lata? Czy może Marco powinien opuścić Madryt i przejść do innego klubu? Trzymajcie się. Hej!